Znajdujemy się w gospodarstwie rolnym Jacka Kalaka w Gorzupi w województwie wielkopolskim, w okolicy Krotoszyna. Zostaliśmy dzisiaj zaproszeni na otwarcie nowoczesnej obory. Z Jackiem Kalakiem współpracujemy już od wielu lat, nie tylko na płaszczyźnie, można powiedzieć, handlowej, ale również prowadzimy wiele doświadczeń. Co roku mamy kolekcję odmian kukurydzy, zarówno na ziarno, jak i na kiszonkę. W tym roku mamy posianą kolekcję 13 odmian od FAO 230 do 320. Odmiany te, można powiedzieć, od tych średnio wczesnych poprzez średnio późne do późnych. W najbliższym czasie będziemy wszystkie te odmiany zbierać, będziemy ważyć, ocenimy je pod kątem suchej masy, skrobi, innych parametrów jakościowych.
Chciałbym serdecznie podziękować wszystkim, którzy przyłożyli się w jakikolwiek sposób do tego, że zbudowaliśmy ten obiekt. Dziękuję serdecznie i miłego zwiedzania życzę i udanej zabawy.
Uwaga. Jest!
Chciałbym podziękować Jackowi za zaproszenie na to dzisiejsze spotkanie, na to dzisiejsze wydarzenie. Jednocześnie pogratulować mu tak doskonałej inwestycji, która na pewno ułatwi pracę, ale również pozwoli na zwiększenie wydajności. My jako firma Pioneer postaramy się o dostarczenie jak najlepszych produktów. Mam tu na myśli kukurydzę. Będziemy starać się na pewno wyselekcjonować te najlepsze odmiany, te najlepsze produkty, przede wszystkim jakościowe, które pozwolą zwiększyć tą wydajność i liczę na to, że ta inwestycja bardzo szybko się zwróci.